Witajcie, Jestem Mati, a dziś porozmawiamy sobie o upadku ludzkości oraz o głupich ludziach wykorzystujących głupich ludzi, których mi nawet nie żal. W sumie to nie żal mi ani tych wykorzystujących, ani tych wykorzystywanych. W sumie to witam na końcu internetu, rozgośćcie się, ja wam o wszystkim opowiem. Dzisiejszy odcinek skupiał się będzie na trzech postaciach, ponieważ ta czwarta, która przez cały odcinek próbuje być śmieszna, nie jest tam kompletnie potrzebna. Kim jest kamerzysta? Nikim. Kim jest Kruszwil? Nikim. Kim jest Ela Gawin? Nikim. <laughs> Tak bohaterów dzisiejszego odcinka już znacie, to możemy przejść do omawiania, nie? Nie. I wiem, że mimo usilnych próśb i usilnych starań ludzie dalej będą chcieli poznać te postacie, więc z obawy przed tym, żebyście tam nie dawali zasięgów i tam nie nabijali im tego wszystkiego, ja o nich wszystkich opowiem wam tutaj. Kamerzysta to mózg całej operacji, który wpadł na pomysł stworzenia Kruszwila. Z początku Kruszwil był bogatym, rozwydrzonym bachorem, który pokazywał, ile ma pieniędzy. Obecnie jest po prostu f***ający. Po tym jak kamerzysta trafił do aresztu za wykorzystywanie w swym odcinku osoby z niepełnosprawnością, wyśmiewając się z niej przez bite dwadzieścia minut, rozkazując mu taplać się w błocie, wchodzić do studzienki czy sklejając mu palce kropelką, Kruszwil postanowił ostatecznie zakończyć współpracę z kamerzystą, wieszając przez cały rok na nim psy. W momencie, gdy kamerzysta wyszedł jednak z aresztu, Kruszwil, wypluwając już cały smak dupy kamerzysty, który pozostał od podlizywania, zatęsknił za nim i znów postanowił zanurkować w dupę kamerzysty. Chciałem nadmienić, że wchodzenie w dupę w tym przypadku jest tak mocne, że Kruszwilowi nie przeszkadzało nawet przystawianie się kamerzysty do jego dziewczyny, o czym wiele razy wspominał. <laughs> Zaraz, zaraz, fame i kasa są ważniejsze niż godność i honor? Nowe, nie znałem. Ela Gawin natomiast... Matka, która dziecka mieć nie powinna i matka, która dosłownie błaga, by owe dziecko jej zabrali.
Ja jej nie potrzebuję, ja jej nie chcę,
Ela.
Ela, będziesz żałowała tego.
ja jej nie kocham, rozumiecie?
Ela, będziesz żałowała tego, nie mów.
Rozumiecie to? Mogą sobie ją zabrać do domu dziecka, niech ją wychowają lewacy, żeby po prostu nienawidziła Polski. Ja mam na to wyjebane.
Matka, którą matką zwać się nie powinna, ponieważ jak sama mówi, córka tylko zepsuła jej życie, ale zazdrości jej internetowej sławy.
Prawda jest taka, że moja córeczka mi po prostu zazdrości, że mam widzów, że ludzie mnie lubią, kochają, lubią mnie słuchać. Nienawidzi mnie za to, chce mnie za to zabić.
Matka, która matką nie jest, bo żadna matka nie oddałaby swej córki na rzecz YouTube'a, o czym sama Ela pisała na swoim Facebooku. Internetowi trolle i hejterzy chcą mnie skłócić ze wszystkimi. Trudno, nie przestanę być sobą. Prędzej oddam dziecko, niż zrezygnuję z tego, co robię na YouTube. Matka, która matką być nie powinna. W skrócie, Ela Gawin. Ten odcinek będzie mocny, moi drodzy. I równie mocno zachęcam was do subskrypcji tego kanału, ponieważ razem ze mną możecie przejść przez tą ciężką drogę, moi drodzy. Choćbym kroczył ciemną doliną YouTube'a, zła się nie ulęknę, ponieważ wy jesteście przy mnie, więc i ja będę przy was. Dwa tygodnie temu Ela Gawin zapytała swoich widzów, czy powinna wystąpić u kamerzysty i Kruszwila. Odradzali jej to, mówili, że nie powinna się mieszać z takimi ludźmi, którzy są znani z różnych projektów. Ela Gawin, jako że jest wysoce inteligentną jednostką, która stawia honor oraz życie swojej rodziny ponad te wszystkie cyferki i fame, zgodziła się na udział w odcinku Kruszwila i kamerzysty i z tego wszystkiego nagrała vloga. Ja wiem, że to dopiero początek odcinka, ale moi drodzy, trzymajcie się, Ponieważ jeśli szczyt żenady i zażenowania istnieje, to w tym odcinku będziemy naprawdę bardzo blisko.
Zaproponowano mi po prostu, okazało się, że to chodziło o udział w filmie, który no w pewnym sensie jest troszeczkę ustawiany, ale właściwie to tak do końca nie wiem, czy to miało być ustawiane, czy to miało być naprawdę.
Chciałem jedynie przypomnieć, że mamy do czynienia z pięćdziesięciolatką, która będąc u kamerzysty i Kruszwila, nie wie, czy to prawdziwe życie, czy to fikcja. Elu, jeśli to oglądasz, nie oglądaj ukrytej prawdy. Ja wiem, ja wiem, że to są paradokumenty, ale twoim życiem mogą wstrząsnąć. Matrixa też nie oglądaj. Ogólnie filmów radziłbym nie oglądać, ponieważ mimo, że jesteś filmoznawcą, o czym tak bardzo często wspominasz, to nadal nie masz pojęcia, czym jest scenariusz i reżyseria.
Także nie wiem, na czym y, polega idea tego kanału. No tak czy inaczej, ja jestem chętna do współpracy, więc przyjechałam, nagrałam ujęcia.
No widzicie, nie wiem, o co chodzi, ale będą wyświetlenia. A jako że córkę nawet oddam za wyświetlenia, to czemu nie?
Słuchajcie, jakby mi ktoś wczoraj powiedział, że będę takie rzeczy robić. Patrzcie. Jeżdżę sobie na rowerku z trzema youtuberami, tiktokerami.
Jeśli oglądając to złapaliście się za głowę, pochyliliście czoło i zmrużyliście swoje oczy o tak, to wasza reakcja była jak najbardziej idealna. Od samego początku, jak oglądamy Kruszwila i kamerzystę, wiemy, z czym mamy do czynienia. I również od samego początku wiedzieliśmy, że wezmą nieogarniętą Elę Gawin, która będzie cieszyła się z wyświetleń. Nawet jeśli oni będą chcieli ją tylko wykorzystać, to nadal się będzie cieszyć. I za każdym razem, gdy w mojej głowie pojawia się choćby mała myśl, że mi w sumie szkoda, że ona jest taka zagubiona, przypominam sobie ten fragment o córce i od razu im przechodzi.
Przed chwilą były ujęcia na łódce, a teraz sobie tutaj idziemy. Zaraz ja ich dogonię.
I oni nawet z nią nie gadają. Idą przed nią jakieś piętnaście metrów, a ona łazi za nimi jak pies i się jeszcze cieszy.
Coś mnie niepokoi, że ta kamera ma po prostu jakiś ten.
Poczekaj, wyłącz razie, bo nagrywamy. Wyłącz razie, bo nagrywamy.
A do tego uciszają ją i każą jej nie nagrywać, a ona dalej się cieszy.
Idziemy teraz na zdjęcia do hotelu. Ale nie wiem, co oni tam chcą robić w tym hotelu. To może być jakiś podstęp. Także na wszelki wypadek się nagrywam.
Oglądanie tego sprawia fizyczny ból.
Drzwi zamykają się.
Wow, jak ja wyglądam.
Kabina jedzie w górę. Drzwi zamykają się.
Dobra, sorry, ja już nie mogę. Wy oglądajcie, ja zaraz wrócę, okej?
Słuchajcie, jestem tutaj w pokoju hotelowym, nagrywamy. Ale heca. Mogę cię nagrać? Nie? A teraz?
Nie? Na nas. Dobra.
Mogę cię nagrać? Nie. Nie? Okej. To nagram. Gdyby ktoś nie wiedział, kim jest Ela Gawin, to wystarczyłoby, żebym pokazał tą dwusekundową rozmowę, w której zawarte jest dosłownie wszystko. No, może jeszcze dodałbym ten fragment o córce, ale tak to wszystko.
Pokaż moim widzom, czy faktycznie jesteś taki y, umieśniony fajnie. O, ładnie. Gdzie masz ten tatuaż?
Dobra, za trzydzieści sekund wychodzisz.
Dobra, ale tak jest okej, czy bardziej to ścisnąć jakoś?
Jest okej. Trzy.
Co łatwiej przecie? Po co wy tutaj cały czas stoicie?
Stopka, a ją widać w tle. Ona nie może być, musi być schować.
Schowaj się, schowaj się.
Trzymajcie się jeszcze chwilę, Ancymon, okej? Ja wiem, że jest ciężko, ja naprawdę wiem, że jest ciężko. Później będzie obrzydliwie, ale teraz jeszcze chwilkę wytrzymajcie.
Wystąpiłam w filmie kamerzysty Kruszwila ze znanym tiktokerem Kamilem Sową, że niby mnie podrywa. Z tym, że on dzwonił do mnie cały tydzień, że chce zdjęcia, także tutaj mnie zwabili chyba podstępem na, te, na to nagranie.
Minął dzień nagrywek, a Ela Gawin dalej nie wie w sumie, czy ten film to była fikcja, czy prawda. Szczerze to myślę, że jakby wmówić Eli Gawin, żeby nie oddychała, ponieważ tlen jest jej niepotrzebny, to by naprawdę przestała oddychać. Tydzień później na kanale,
Live Game Blog, Live Fun Blog, czy coś takiego.
czy tam jeszcze inaczej, pojawił się gotowy film. Film, który trwa dwadzieścia siedem minut, z czego pierwsze dwanaście to obrzydliwe składanie starszym kobietom niemoralnych propozycji. Tej ohydy wam oszczędzę, jednak jak oszczędzamy jedną ohydę, to jesteśmy zmuszeni oglądać drugą ohydę.
To co, to może pójdziemy od razu do hotelu?
Do hotelu?
Tak, do hotelu.
Ale mówiłeś, że chcesz zdjęcia w ogrodzie botanicznym robić.
Chodźmy. W ogrodzie hotelu zrobimy, wiesz, będzie tak fajnie, romantycznie, bardzo ładnie. No co ty?
Yy, tutaj w tym hotelu?
Pamiętacie, jak Ela Gawin mówiła, że w sumie nie wie, co tam będzie robić? Widać.
Jakbyście zrobili rzeczywiście zdjęcia w hotelu, no to by miało jakieś takie przełożenie yy, tak naprawdę na korzyść dla pani.
Korzyść dla Eli? Sprzedane! Ej Ela, a spróbuj nie oddychać przez pięć minut. Dasz radę, śmiało!
Ja bym tutaj zarekomendował jednak wybrać hotel yy, i od razu, żeby te zdjęcia były dobrej jakości.
Dobrej jakości zdjęcia i Ela Gawin. Marek, będzie ciężko.
Wiesz, możemy jakieś bez koszulki zdjęcia porobić, mam ładną klatę.
Naprawdę warto, naprawdę warto, bo to po prostu zrobi takie zasięgi w internecie, że, że, że się po prostu pani zdziwi.
No, fajnie będzie, fajnie. Co myślisz o tym?
Są ludzie, którym wystarczy powiedzieć trzy słowa klucze i są sprzedani. Jeśli chodzi o Elę Gawin, to wystarczy powiedzieć alkohol, wyświetlenia i sława. Fame z angielskiego na przykład. I ona pojedzie w nieznanym kierunku do nieznajomych ludzi. W nieznajomym celu.
Wiesz co, ale bo ja mam studio fotograficzne, to chyba lepiej u mnie w studio, wiesz, bo będzie fajne światło takie profesjonalne.
Wiesz co, ale mówię...
Ach, te słynne studio fotograficzne Ela Gawin Studio Fotograficzne. Kto nie zna, niech żałuje. Kto zna, <laughs> niech się śmieje.
Wiesz co, ale to może zróbmy najpierw w plenerze, bo ja tak po hotelach to nie lubię chodzić, wiesz. Poza tym y, mam złe doświadczenia, bo zawsze jak się ktoś umawia na takie sesje, to potem Wiesz, yy, chce się całować, rozbierać.
Gdzie ten chłopak będzie?
Prywatnie cię nie znam, Ela, z czego się oczywiście bardzo cieszę, ale sposób, w jaki będziesz patrzeć na tego chłopaka w dalszej części filmu oraz to, co pokazujesz na swoich transmisjach na żywo, sprawiają, że po prostu wiem, że nie miałabyś żadnych oporów.
A ty przecież podobno masz dziewczynę w ogóle i po hotelach jakieś fotografki zapraszasz.
On chce tylko zdjęcia, a ja chcę mieć wolne i go odwieźć na dworzec.
Chodź, Ela, idziemy. Chodź, idziemy. Co? Pójdziemy do tego hotelu?
Słuchaj, ja wiem, do czego dążysz. Po prostu przyznaj się, chcesz uprawiać seks, tak?
Zaraz się zażygam.
Ci się podoba ci moje auto? Mój samochód, jak ci się podoba?
No super. I masz kierowcę?
No to jest mój prywatny szofer.
Czy to jest kolega?
Nie no, szofer mój.
Tak, widzę, gdzie ten chłopak trzyma rękę i tak, widzę, jak Ela Gawin patrzy na niego, nie musicie mi mówić.
A ty masz to y, dużo tatuaży?
No ja mam tutaj tatuaż i jeszcze mam w takim miejscu, gdzie będziesz musiała zobaczyć potem.
Gdzie masz?
Domyśl się.
<laughs> A masz po prostu jakieś na brzuchu?
Nie, na brzuchu nie mam. A co, chciałabyś zobaczyć całe, całą moją klatę?
Ja się...
Z każdą sekundą tego filmu oddalamy się od Boga.
Słuchaj... Yy...
Mhm.
No ale będziemy chyba robić te zdjęcia, kochanie.
No tak, zrobimy. Już kochanie do mnie mówisz, zakręcona jesteś.
<laughs> Nie, tak sobie żartuję.
Ach, Ela, ty to żartownisia jednak jesteś.
Masz piękne stópki. Po, pokażesz mi je tutaj?
Tak?
Piękne. A drugą pokażesz? Śliczne, śliczne masz stópki.
Wiecie co? Ostatnio Ed Sheeran wypuścił taką fajną piosenkę z Camilą Cabello. Ona leci tak. Yy. Bora bam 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 bam. Bora bam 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 bam. Bora bam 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 bam. Bara bam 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 bam. Ile uderzeń jeszcze potrzebuję, żeby zapomnieć o tym, co zobaczyłem?
To co, może polecimy już do hotelu na zdjęcia? Co myślisz?
Nie, no wiesz, tak na pierwszym spotkaniu to...
Ale zdjęcia tylko, zrobimy sobie tylko zdjęcia.
I właśnie o tym spojrzeniu mówiłem wam wcześniej.
Chodź, idziemy do pokoju.
Ale słuchaj, nie wzięłam aparatu fotograficznego.
No dobra, zrobisz zdjęcia telefonem, też będzie okej.
Nie, no przecież jak telefonem?
No Ela, już jesteśmy prawie tu przy pokoju. Dawaj, idziemy.
Nie, to nie, pójdę po ten aparat.
To może później. Chodź, zrobię ci kawkę. Już piliśmy kawkę, no to nie potrzebujesz w sumie na to.
Aha, no dobra. A masz jakieś drinki?
Dla osób, które dopiero do nas dołączyły, właśnie oglądamy film instruktażowy Jak nie opierać się w momencie, gdy ktoś chce nas zaciągnąć do pokoju hotelowego.
Będzie fajnie, zobaczysz, chodź, idziemy. Chodź.
No dobra, to potem pójdę po ten aparat.
Dzięki Ratigo za dzień zawodnikiem.
No cześć.
Także fajnie było.
Dobra, dzięki, dzięki, dobra, to tam, pa.
Pa! Podsumowanie? Odcinek ten chciałem poprowadzić na jak największym luzie i z jak najlepszym humorem, by nie załamywać się co kilka sekund. To, co właśnie obejrzeliśmy, to dwóch zbanowanych przez YouTube'a twórców oraz kobieta, która jeszcze przez YouTube'a nie została zbanowana.
Martwi mnie, jak te zasady są ruchome i jak YouTube nie jest konsekwentny w swoich działaniach. I tak teraz sobie myślę, skoro takie postaci się ze sobą krosują, to co będzie kolejne? Magical jak wyjdzie z pierdla, czy Góral jak pójdzie do pierdla i z niego wyjdzie? Bo skoro dziś obejrzeliśmy to, co obejrzeliśmy, dzisiejsze postacie bawią się w najlepsze, to czemu by nie przeprowadzić reszty patologii, która podobno została zbanowana? A co do ciebie, Elu, to najważniejsze, starzeć się z godnością, nie? Dziękuję wszystkim wspierającym, które ten film zobaczyły wcześniej. Tu macie Instagrama, tu macie Twittera, a tu macie Select Shop, na którego serdecznie zapraszam. Pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie, cześć i bye! Moi drodzy, jeśli w wieku pięćdziesięciu lat dalej dane mi będzie nagrywać odcinki, jeśli choć odrobinę zachowywał się będę jak Ela Gawin, proszę anulujcie subskrypcję na tym kanale.